Hadron Ślubowski, słucham.
Dzień dobry. Jestem zainteresowany wideorejestratorem. Jaki pan poleca?
Cześć. To nie tylko sen, ale taka nasza hadronowa rzeczywistość. Tyle, że w tej rzeczywistości zawsze wiem, jaki wideorejestrator polecić. A dziś? Dziś mam coś, co nie jest bez wad, ale z pewnością będę rekomendował. Jakie wady mam na myśli i dlaczego będę polecał? Oglądaj dalej. Marka Viofo zyskała uznanie i wielu zwolenników za sprawą wideorejestratorów, które zawsze nagrywały ładny obraz. Były i są bardzo funkcjonalne i ogólnie niezawodne. To właśnie ta marka często wprowadzała na polski rynek jakieś nowinki i funkcjonalności, przy czym cena była i jest właściwie konkurencyjna. Linki do popularnych kamerek Viofo macie poniżej. Dziś czas na kolejny przełom, który wchodzi wraz z nowym modelem A139 Pro. Może przełom to zbyt wielkie słowo, a może nie, bo w tym modelu dostajemy nową matrycę Sony starvis drugiej generacji IMX678. Sensor ten był opracowywany w czasach, kiedy na świecie panoszyła się zaraza i wszyscy skupiali się na wynalezieniu szczepionki. Natomiast Sony w tym czasie opracowywało pionowe fotodiody, które pozwoliły uzyskać w matrycach zwiększoną pojemność nasycenia i większy zakres dynamiczny. Ja nie wiem, czy chcecie, abym analizował tu budowę takiej fotodiody i problemy, z jakimi zmagali się inżynierowie Sony. Zakładam, że nie. I bardzo dobrze. Tym nielicznym zainteresowanym pozostawiam link do strony Sony z opisem tego zagadnienia. Generalnie to, co liczy się dla nas, użytkowników wideorejestratorów, to fakt, że nowy sensor IMX678 zapewnia obrazek 4K z opcją HDR. Wcześniej funkcję HDR oferowały wideorejestratory z matrycami o niższych rozdzielczościach, np. 2,5K. Przy okazji HDR to taka funkcja, która w wideorejestratorach sprowadza się do możliwości odczytania tablic rejestracyjnych w nocy. Więcej na ten temat mówiłem w poradniku o wideorejestratorach. Link macie oczywiście poniżej. Sony chwali się, że nowo zaprojektowany starvis 2 ma zwiększoną pojemność nasycenia i wykorzystuje funkcję znaną jako Clear HDR, która rejestruje obraz w tym samym czasie z różnicami tylko we wzmocnieniu lub czułości na jasność, a nie różnicami czasowymi, co może wyeliminować rozmycie i odcienie kolorów. Oczywiście sprawdzę, jak to jest z tą możliwością wyeliminowania rozmycia. Jeszcze jak jesteśmy przy HDR, to A139 Pro ma możliwość ustawienia godzin, w jakich ta funkcja ma działać. Zamysł jest taki, że HDR najlepiej sprawdza się w nocy, a w dzień nie jest potrzebny i można go wyłączyć. I w A139 Pro może to się dziać automatycznie. Tyle, że projektanci z Sony twierdzą, że HDR przydaje się też w dzień, kiedy kamera widzi na przykład pod światło, powiedzmy wyjeżdżając z jakiegoś tunelu. To było tytułem matrycy.
Czas na Viofo. Kompletację już pokazywałem na jednym z filmików, więc nie będę jej powtarzał. Link do tego zostawiam oczywiście poniżej, a z boku macie listę elementów. Konstrukcja też jest znana z poprzedniego modelu A139 bez Pro. Mamy jednostkę główną klejoną do szyby, bez wyświetlacza, z możliwością podłączenia dwóch dodatkowych obiektywów do wnętrza i na tył. Takie rozwiązanie, jak słusznie zauważył Paweł z WR24, w porównaniu do kompaktowych kamer trzykanałowych pozwala umieścić A139 Pro bardziej dyskretnie. Kierowca nie musi widzieć urządzenia, a wewnętrzną kamerkę możemy sobie wyprowadzić i swobodnie zainstalować w dowolnym miejscu. Wewnętrzna kamera ma oczywiście doświetlanie diodami podczerwieni i możemy sobie zdecydować, kiedy mają się załączyć, w sensie czy świecić ciągle, czy się nie świecić, czy załączać się automatycznie w zależności od warunków oświetleniowych. Chyba nie ma dziś sensu mówić, po co taka wewnętrzna kamera. Było o tym mówione już kilkukrotnie. Powiem tylko, że
Wszystko się nagrywa.
może być ona przydatna dla przewoźników osób i dla tych, którzy chcą mieć pogląd na boczne szyby w czasie jazdy bądź w trybie parkingowym. Obie te dodatkowe kamerki są małe, dyskretne i obracane w zakresie 360 stopni. Obie też są podłączane za pomocą takich cieniutkich przewodów i to mi się bardzo podoba, ponieważ te przewody łatwo jest poprowadzić, wcisnąć gdzieś między uszczelki bądź szczeliny. Jeżeli chodzi o obrazek z tych dodatkowych kamerek, to jest to rozdzielczość Full HD i w obu przypadkach odpowiedzialny za to jest IMX291 od Sony. Wracając jeszcze do jednostki głównej, ma ona wbudowane dwuzakresowe Wi-Fi 2, 4 i 5 GHz do połączenia z aplikacją, wbudowany moduł Bluetooth do połączenia z pilotem i wbudowany odbiornik GPS. GPS pozwoli automatycznie zsynchronizować datę, czas, zapisać prędkość przejazdu, koordynaty. Jak odtworzysz nagranie w specjalnym playerze na komputerze, to można zobaczyć przejazd na mapie i inne ciekawe parametry. Tyle, że Viofo podpiera się playerem, który jest dostarczany przez firmę trzecią i w wersji darmowej ma spore ograniczenia, a wersja płatna to koszt od $35. To jest pierwsza, no może nie wada, ale taki mankament. Z kamerą za te pieniądze chciałbym dostać program, który działa, bez dopłat. Natomiast miło, że A139 Pro jest dobrze spolszczony. Zarówno aplikacja, komendy głosowe, bo ta kamera gada po polsku, jak i instrukcja. Aplikacja pozwala m.in. odtworzyć nagrania i przejść do ustawień. Jest ich jak to w Viofo bardzo dużo i sądząc po statystykach odtworzeń innych moich materiałów, nie sądzę, abyście chcieli, żebym je teraz tutaj szczegółowo omawiał. Pocieszające jest to, że jak wyjmiecie kamerę z pudełka, to właściwie można ją zamontować i używać na fabrycznych nastawach. Ja zwiększyłem tylko bitrate, aby rejestrować jak najlepszy obrazek. No właśnie, obrazek. Myślę, że już czas zobaczyć, jak ta kamera nagrywa.
Testuję tu wersję trzykanałową, bo chwilowo tylko taka jest dostępna, choć wiem, że w niedługim czasie będzie też wersja dwukanałowa na przód i tył. Mówię o tym, ponieważ w wersji trzykanałowej i przy ustawieniu maksymalnej rozdzielczości 4K, czyli 3840 na 2160 pikseli, A139 Pro nagrywa w 24 klatkach na sekundę.
No i jak?
Trochę to inne. Ja przyzwyczaiłem się, że w samochodowych wideorejestratorach mamy 30 klatek na sekundę. Te 30 fps możemy osiągnąć przy tej rozdzielczości, ale odłączając jedną z dodatkowych kamer, na przykład wewnętrzną lub tylną. Więc jak wejdzie wersja dwukanałowa, to tam będzie 30 fps z pudełka. Można też mieć 30 klatek na sekundę, zmniejszając nieco rozdzielczość przedniej kamery do 3840 na 1600 pikseli, co dalej można definiować jako 4K, a obraz jest po prostu jedynie nieco węższy, przycięty z góry i z dołu, co moim zdaniem kompletnie nie przeszkadza. Przednia kamera nagrywa obraz o kącie widzenia około 112 stopni, to raczej taki standardowy parametr. Obraz jest, no sami zobaczcie, ja go oceniam bardzo dobrze. Choć jednak się czepnę i pozwolę sobie zauważyć, że tu w tych miejscach przy brzegach jest spory motion blur i kiedy zrobimy stop klatkę, obraz w tej części jest rozmazany. Ale to nie jest duży problem, bo przy takiej rozdzielczości i jakości można zrobić stop klatkę wcześniej, powiększyć i odczytać detale. Mam wrażenie, że ten motion blur jest nieco mniejszy przy 30 klatkach na sekundę w rozdzielczości 3840 na 1600 pikseli, a może to tylko mi się tak wydaje. Rejestrator z tym sensorem powinien robić furorę w nocy. Jak chwali się Sony, w Starvis drugiej generacji jest poprawiona czułość i działanie HDR. Trzeba przyznać, że nie ściemniają i obraz z nocnych przejazdów jest świetny. Oczywiście opcja HDR robi robotę. Odczytywanie tablic rejestracyjnych jest możliwe zarówno przy oświetleniu miejskimi latarniami, jak i w zupełnej ciemności. Jeżeli chodzi o deklarację inżynierów Sony dotyczącą możliwości wyeliminowania rozmycia, to ok, jest ono mniejsze, chodzi o te jasne obszary obrazu, ale moim zdaniem nie jest wyeliminowane całkowicie. Jako że jest to wideorejestrator trzykanałowy, to wypadałoby wspomnieć o dodatkowych kamerkach. Jak już mówiłem, obie oferują rozdzielczość Full HD i kąty widzenia, które zmierzyłem. Odpowiednio wnętrze około 120 stopni i tył około 118 stopni. Tu przełomu nie ma, ale jest poprawnie. Warto zaznaczyć, że na tylnej szybie mam folię przyciemniającą, a dzienne jak i nocne nagranie jest jak najbardziej użyteczne. Obraz tych trzech kamerek może być przydatny przy ochronie parkingowej, bo swoim polem widzenia obejmują znaczną przestrzeń wokół samochodu. Ale zanim zdecydujecie się wykorzystać ten sprzęt do ochrony parkingowej, to pamiętać trzeba o jednej, a właściwie o dwóch rzeczach.
Pobór prądu dla trzech kamer to nawet 650 mA, co znacznie obciąża akumulator. A 3 minuty nagrania zajmuje 1,3 GB pamięci, czyli na 64-gigowej karcie zapiszecie tylko 2,5 godziny nagrań. A139 Pro obsługuje karty pamięci do 256 GB pojemności, czyli około 10 godzin nagrań. Oczywiście to wszystko będzie zależało, ten pobór prądu i to, jak dużo zmieścicie nagrań, będzie zależało od trybu, jaki ustawicie, jeżeli chodzi o ochronę parkingową, czy to będzie nagrywanie poklatkowe, w jakim to będzie klatkarzu, czy to będzie tryb low bitrate. Tam jest naprawdę sporo ustawień, jeżeli chodzi o ten tryb właśnie parkingowy. W komplecie znajdziecie filtr CPL, co powinno pomóc wyeliminować odbicia na szybie, czy refleksy na tablicach rejestracyjnych, mokrej drodze i tym podobne. Tylko pamiętajcie, aby taki filtr prawidłowo założyć.
No i jak, panie Pawle? Jak kamerka? A, pozamiata, pozamiata.
A jaka jest Wasza opinia o obrazku z tego wideorejestratora? Piszcie w komentarzach. Czy ten sprzęt ma jeszcze jakieś mankamenty? Dla wielu mankamentem może być cena. W styczniu 2023 ten zestaw kosztuje około 1750 zł. Ale zwracam uwagę, że nie jest to najdroższa trzykanałowa kamera na polskim rynku. A póki co oferuje najlepszy obrazek z przedniej kamery. Viofo A139 Pro będzie mocną pozycją w naszej ofercie i z pewnością będzie polecana osobom chcącym rejestrować najlepsze możliwe wideo z samochodu. Po te i inne kamery zapraszam na SklepHadron.pl. Linki macie oczywiście poniżej. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć!